Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem szadow32, to jest kolejny i prawdopodobnie ostatni odcinek z gry Risen. O, tu coś jest. I pada deszcz, niestety jeszcze nam na koniec. A, tu nic nie ma ciekawe. Ej, coś tu jest! Ja tutaj nie byłem! Chwila, ja to muszę sprawdzić. Karteczka jakaś. Chwila, tutaj kartki.
This text is about magic spells. This text is about interesting.
Przeczytajmy to.
This text is about magic spells.
Dobra, to nie. Stalowobrodego. Lista Ludziedona. Lista Ormara. Stary dokument, to jest to? Nie, to nie to. Nie, no chwila. Może to jakaś mapa była. Czy coś. Dobra, tutaj surowce, dobra, już tego nie będziemy potrzebować. Już jesteśmy wykoksowani na maksa. To co? Żegnamy się z tym miejscem. Już raczej tutaj nie powrócimy. I idziemy rozprawić się z Tytanem Ognia. Weźmy sobie, użyjmy szybkości. I biegniemy. Zobaczymy, jak nam pójdzie ostateczna walka. Jeszcze trochę. Dość spora była ta świątynia. Dobra, idziemy do Ursegora, czy coś takiego. Powiadomić go, że zdobyliśmy pełną zbroję tytanów. Władcy tytanów. Jego starą zbroję.
Wyszedł? Z powrotem.
You have returned.
Dokładnie.
Do you have the armor?
Yes, I have found everything.
Nie widać?
Good. The world finds a man for each moment. This is your time. You are ready to face the Titan, to seal it within its prison once more.
What must I do?
Go to the gate. The Titan will soon try to leave its prison. You must stop it. Why are you bothering me?
W takim razie ruszamy. Inkwizytor został tutaj. Nie zamknął się, co?
I knew you would return, but it is too late now. The gate is closed, and the Titan will rise.
Not if I can prevent it.
You want to fight a Titan? There is one little fact you overlooked. Without this ocular, you won't even be able to see the Titan.
Then I guess I'll have to take it.
You may be wearing Ursegor's armor, but you lack the will to win. You will perish just like all the others.
No cofaj się. No. Haha! Giń, inkwizytorze. Co ty tu masz?
I need to think. Leave me.
Dobra. Podejrzewam, że teraz przyda się parę ciekawych rzeczy. Zobaczmy. Pierścień inkwizytora, to on gdzie jest? Tutaj, nie. On, no, to jest ten, co miał przy sobie. Chyba mam lepsze. Amulet siły. Aha, tu jest inkwizytora. A to jest monoki jakieś. Aha, to jest to. Takie coś. Co, muszę go nosić?
Nie, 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 nie. Chwilę jeszcze przygotować się muszę. Okej, w takim razie jakieś leczenia by się przydały. Światło, iluzja, berserk, szybkość, przywołanie szkieletu też się może przydać. Co to? Fajne. Ja tutaj mi brakuje many. Słabo. Silne leczenie. Dobra. Dobra. Hops. Gdzie jest to coś? Tutaj. Jesteśmy gotowi. Coś jeszcze? Ucz gorze.
Don't you have anything to do?
No to co, idziemy. Łoj. O, mam swój hełmik. Dobry. Jakieś są znaczki świecące. Wow, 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 wow. Ja pierdziule. Au. Co? Ja nie mogę, no po prostu. Jak ja mam go załatwić?
Aj, kurde. Fuck. Fuck! I spadłem. Ja. Dobra, ale przynajmniej wiem, jak mniej więcej tu. Halo? Wiem, o co tutaj teraz mniej więcej. Co muszę zrobić. Więc jeszcze raz. O jest. To będzie trudna walka. Okej. Ciach. Dobra. Fuck. Aj. Dobra. Nie! Kurde. Aj, kurczę. No ale dobra, niedawno zapisałem. Szybki zapis zrobiłem. Berserkera chciałem użyć, żeby sobie zwiększyć ten obrażenia. Dobra, tutaj zniknie.
Dobra. Kurczę, trafił mnie. Hopsaj. Kurde, miałeś skoczyć, nie unik robić. No. Hopsaj. Dobra. Okej. Bardzo zręcznościowa ta walka. No dawaj. Okej, udało się. Nie no, skacz, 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 skacz! Jezu.
No mana.
Jak brak many, pij to. Dobra. Fuck. Dobra. Pi, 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 pi. Dobra.
Szlak. Dobra. Wstawaj, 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 chłopie. Pij, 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 pij tą miksturę, dobra. Ile to ma życia? Ła. Wstawaj.
I can't cast without mana.
Jest! O mój Boże. Cały spocony jestem. What is this? Wow. Pokonaliśmy Tytana ognia. Ja nie mogę.
4.
When the gods left, the Titans rose. Mankind was left to die. But one island has survived. One man has shown the way. The flame of hope burns bright. Mankind has risen!
Proszę Państwa. I oto koniec. Koniec Risena 1. Prosto teraz pogadamy trochę, bo mam parę rzeczy do powiedzenia na ten temat. I tak. Po pierwsze, gra świetna, naprawdę. Ale zacznijmy od tego. Przed chwilą coś tam gadali. Dobrze nie usłyszałem. Żeby jeszcze głos był trochę i średnio tam słyszałem, co oni tam gadają. I napisów nawet nie było, więc słabawo. Ale coś tam chyba było, coś o tytanach jeszcze. Coś tam o ogniu. Nie wiem, przesłucham sobie to dokładnie jeszcze. Wow, i skończyliśmy. Kurczę. Gra jest po prostu świetna i naprawdę godny następca Gothica. Bawiłem się świetnie. Naprawdę, czuć dosyć w tym Gothica. Jest to, co mi się najbardziej podoba, ten zdobywanie umiejętności poprzez nauczycieli, że musimy znaleźć odpowiednią osobę i ta osoba musi nas nauczyć. To było chyba dosyć charakterystyczne dla Gothica. I strasznie mi się to podobało. Dawało to taką imersję. Trochę też utrudniało tą rozgrywkę. Nie można sobie dodać umiejętności sobie od tak sobie jakiejś tam umiejętności, tylko musimy znaleźć odpowiednią osobę, która nas akurat tego nauczy. I Risen to miał. Fabuła, no jakoś tak specjalnie, taka średnia. Jakoś super się z nią nie zachwycałem, ale rozgrywka po prostu było super epicko. Oczywiście trzy klasy do wyboru, znaczy się nie, chwila, były tutaj dwie do wyboru właściwie. Wybieraliśmy między Inkwizycją a Donem.
Które prowadziły tak naprawdę do różnych ścieżek. A gdyby ktoś chciał na przykład bez wczytywania się i by na przykład został pokonany przez inkwizycję gdzieś tam i go by wzięli, to po prostu takie trafia do klasztoru, zostaje ten <laughs> nawrócony, że tak powiem. Chociaż i tak na końcu okazało się, że klasztor jest zły. Ale bawiłem się naprawdę świetnie, po prostu. No i jeszcze Risen 2, w sprawie Risena 2. To jest właśnie mój problem mały. Bo ogólnie chodzi to dosyć słabo, trochę się przycina na minimalnych ustawieniach, gdy mam włączone nagrywanie. Bo tak to jak mam wyłączone, to mogę na maksymalnych grać i troszkę przycina, ale da się grać. Tak samo jak mi chodzi na minimalnych z nagrywaniem, tak samo bez nagrywania chodzi mi na tych, na maksymalnych ustawieniach. A różnica jest naprawdę. I się zastanawiam właśnie, czy nagrywać tą następną część, czy chcecie mieć tą gorszą grafikę i poznać dalszą historię już nie tego bohatera. Chyba. No nie, ktoś tam inny jakiś był. Nie wiem. Znaczy się... Wy już pewnie wiecie. Myślę, że zapytam się w poprzednich odcinkach, bo jednak nagrywam to, jak już dobrze wiecie, chyba trochę do przodu. Się zapytam w komentarzach pod poprzednimi odcinkami. Mam nadzieję, że mi odpowiecie. I wtedy sobie zagramy w Risena 2 z gorszymi ustawieniami graficznymi lub w coś innego, ale Risen, takie trochę to jest też bez sensu. Risen 1, maksymalne ustawienia, chodzi wszystko płynnie, w miarę, czasami trochę przycinało, z nagrywaniem, które te klatki zmniejszało o połowę. Risen 2 już muszę grać na minimalnych, żeby to chodziło płynnie i z nagrywaniem. Ale dobra. Co jeszcze? Naprawdę fajno się grało. Gra ma parę naprawdę niespodziewanych zwrotów akcji. Już myślałem, że ten trzeci rozdział będzie ostatnim i zaraz pójdziemy do walczyć z tymi. Z tym tytanem czy coś, z inkwizycją razem sobie poradzimy, a tu nagle okazuje się, że inkwizytor zdradza wszystko, wszystkich chce niby uratować świat, ale zagrożenie jest takie, że może zniszczy na pewno całą wyspę, a może zniszczyć też cały świat, bo może nie przejąć tego tytana.
Trochę... Nie no, zbroi było dosyć fajno, duża ilość. Ale trochę jakoś tak... Mieczy tak jakoś trochę mi brakowało, a mi zawsze mieczy brakuje jakichś takich rzeczy. Ja lubię jakiś taki naprawdę rozbudowany arsenał, jakieś mnóstwo tarczy, tarczy i kuszy było naprawdę mało. Tarcze to chyba były trzy tarcze użyliśmy przez całą grę.
So, you made your choice then.
I made my choice.
And we're all still alive, for now. You sealed the Titan inside the mountain.
That Titan, anyway. There are still other Titans out there. But with this armor, maybe we stand a chance.
You're going to fight them all. Alone.
If I have to. They need to be stopped. That's my choice. Whether I do it alone, that's yours.
Koniec. Całe napisy przegadałem. Tak, ale na końcu gadali coś jeszcze. Już lepiej zrozumiałem. Jak ktoś rozumie angielski, to fajno, a jak mniej więcej przynajmniej. Ale coś tam gadali o tym, że chyba chce zniszczyć resztę tytanów i w ogóle. Chce pokonać, uwięzić w ogóle nasz bohater. No i tak, o czym ja mówiłem, jeszcze te tarcze, no. Tarczy było z 5 w całej grze, jakaś tam okrągła, jakaś tam, ale większość była słaba, tych mocniejszych tarcz było naprawdę malutko. Jakieś kusze, no kusze tak naprawdę ile? 3 były kusze. Była lekka kusza, ta myśliwska i później ta kusza tytana i tak naprawdę więcej kuszy nie było. Nie wiem, czy przegapiłem ten do celowania kuszą, czy co, ale na końcu gry nauczyłem się wreszcie z kuszy celować. To była masakra. No ale dobra, co jeszcze? Wszystko chyba. Mam nadzieję, chyba wszystko powiedziałem, co chciałem. Więc tak się kończy Risen. Naprawdę ciężką walką z bossem. Strasznie <laughs> denerwowałem się tam. Chociaż aż taka trudna ona nie była, bardziej zręcznościowa. Trzeba było unikać jego ciosów i ewentualnie trafić. Problem był tylko z tym podłożem, że znikało. Ale fajnie, fajnie. Dobra, no to co? Dziękuję wam za oglądanie. Ja jestem szadow32. To był Risen. Zapraszam do prawdopodobnie albo Risena 2, albo jakiejś innej serii. To ogólnie do moich serii zapraszam. No mam nadzieję, że... Nie wiem.
Dzisiaj z waszej perspektywy jest poniedziałek, to pewnie jutro się dowiecie już, czy Risen 2 będzie, czy nie. Ewentualnie mogę zrobić też tak, że do końca tygodnia nie będzie odcinka i wtedy się jeszcze będę zastanawiał, czy coś, ale myślę, że mi odpowiecie w miarę szybko. Dobra. Dziękuję wam za oglądanie. Ja jestem Szadow32 i skończyliśmy Risena. Trzymajcie się. Cześć.